Pilot umożliwia bezprzewodowe sterowanie odbiornikami systemu EXTA Live lub EXTA Free. Dedykowany jest do współpracy ze sterownikami rolet okiennych. Umożliwia sterowanie większą liczbą urządzeń ręcznie oraz automatycznie w oparciu o programy. W opakowaniu producent dostarcza skróconą instrukcję obsługi, pilota z zainstalowaną baterią, naścienny uchwyt oraz niezbędne elementy montażowe. Pilot pozwala na współpracę z odbiornikami systemu EXTA Live, tryb Live, z odbiornikami systemu EXTA Free, tryb Free lub tak zwaną pracę mieszaną, w której jeden pilot obsługuje odbiornik jednego i drugiego systemu w oparciu o wybrane kanały. Pilot wyróżnia się nowoczesnym wyglądem, solidnym wykonaniem i niewielkimi wymiarami. Korpus stanowi metalowa, chromowana ramka. Wyświetlacz LCD wskazuje datę, godzinę oraz numer aktualnie wybranego kanału lub grupy. Wyświetlacz nie posiada podświetlenia. Do sterowania ręcznego służą dwa przyciski góra-dół. Naciśnięcie każdego z nich jest sygnalizowane na wyświetlaczu. Do przełączania kanałów, grup służą dwa przyciski nawigacyjne lewo-prawo. Przycisk funkcyjny służy głównie do poruszania się po menu pilota. Pilot zasilany jest z łatwo wymiennej baterii CR2430. Czas życia baterii producent szacuje na 2-3 lata. W zestawie z pilotem producent dostarcza także uchwyt montażowy, w którym wygodnie można zamocować pilot. Uchwyt wykonany jest z tworzywa i mocowany jest za pomocą pojedynczego wkrętu plus zaślepka. Pilot utrzymywany jest w uchwycie z wykorzystaniem magnesów.
Pilot umożliwia sterowanie ręczne za pomocą przycisków góra-dół. Użytkownik ma do dyspozycji aż 30 kanałów, co pozwala na obsłużenie maksymalnie 30 rolet lub innych urządzeń. Dzięki wbudowanemu zegarowi i aż 100 programom możliwe jest sterowanie automatyczne o wybranych godzinach w wybrane dni tygodnia. Pilot daje możliwość łączenia urządzeń w grupy i tym samym realizuje sterowanie grupowe lub centralne, tak pożądane w systemach sterowania roletami. Do dyspozycji jest maksymalnie 10 grup. Dla każdej grupy można wprowadzić opóźnienia pomiędzy jej elementami od 0 do 60 sekund z krokiem jednosekundowym. W przypadku trybu Live pilota można dodać do kontrolera EFC01 i z jego poziomu dokonywać np. operacji przypisywania poszczególnych kanałów do sterowników rolet lub innych urządzeń EXTA Life. Okno Prog umożliwia nastawę programów oraz zarządzanie nimi. W oknie Channel ustawia się liczbę aktywnych kanałów pilota. Okno GR przeznaczone jest do tworzenia grup. Okno Delay służy do wprowadzenia opóźnień w grupach. Okno Mode umożliwia wybranie obsługiwanego systemu. W przypadku domyślnego trybu Live pilot współpracuje tylko z urządzeniami systemu EXTA Life. Jeżeli z pilota mają być obsługiwane tylko odbiorniki systemu EXTA Free, należy wybrać tryb Free. W przypadku pracy mieszanej z odbiornikami Live i Free należy wybrać tryb User. Dla trybu User należy zdefiniować, które kanały będą pracować w trybie Free, a które w trybie Live. Po zatwierdzeniu można bez problemu obsługiwać elementy obu systemów, co jest niezmiernie wygodne. Jeżeli użytkownik nie wykorzystuje wszystkich 30 kanałów, to może dopasować ich ilość do ilości obsługiwanych urządzeń. Ułatwia to i znacząco przyspiesza późniejszą nawigację na pilocie podczas codziennego użytkowania.
Po wybraniu systemu i ustaleniu liczby kanałów należy poszczególne kanały przypisać do urządzeń, które mają być sterowane z poziomu pilota. W przypadku sterowników rolet kanały można przypisywać w trybie lokalnym lub w trybie centralnym. Konfigurując grupę, wybiera się te kanały, które mają być sterowane w obrębie danej grupy. Maksymalnie można utworzyć 10 grup z maksymalnie 30 kanałami. Grupy pozwalają na przykład na jednoczesne sterowanie kilkoma roletami lub realizację sterowania centralnego. Dla każdej grupy można zdefiniować opóźnienie między jej elementami w zakresie od 0 do 60 sekund z krokiem jednosekundowym. Praca automatyczna jest wykonana w oparciu o programy. Maksymalnie można zdefiniować 100 programów. W pierwszym kroku należy wybrać program do edycji. Następnie dodaje się kanały lub grupy, które mają być sterowane poprzez program. W kolejnym kroku ustala się godzinę wykonania programu oraz definiuje się dni tygodnia, w których program będzie realizowany. Następnie należy wybrać rodzaj wykonywanej operacji, np. otwieranie lub zamykanie rolet. W ostatnim kroku należy aktywować program. Za pomocą przycisku M można wybrać tryb ręczny, w którym żaden z ustawionych programów nie jest realizowany. Pilot działa wówczas tylko w oparciu o sterowanie ręczne.